Hej, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaczynamy nową serię survival na modach. Mała paczka, bardziej skupiona na nowych strukturach oraz na kilku może nowych mobach i broniach. Nieduża, jakaś taka leciutka. Bez dłuższego przedłużania, zapraszam do oglądania. Zostawili mnie? Trochę pusta ta wioska, nie będę kłamał. Ale zobaczymy, czy coś tu może jeszcze znajdziemy. Dzień dobry panu, dzień dobry, dzień dobry. O, groźno, groźno. A to jest ten cherry bloom biome. Ej, o dobra, chyba... Chyba nie trzeba będzie daleko iść, żeby znaleźć miejsce na domek imo. Bo mamy chyba naszego pretendenta. Siema, ja przychodzę tylko przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę, suba, dzwoneczek i T P i tak dalej. Mam nadzieję, że nowa seria będzie wam się w miarę podobała i że zostaniecie na dłużej. God damn. Ej, dobra. Po tylu, po tak wielu modach na lepsze generowanie świata i przy tych shaderkach. God damn. Ej, tak szczerze to trochę średnia ta wioska, bo jedyne co przydatnego stąd wziąłem to łóżko i siano. Więc fajnie by było, jakbyśmy znaleźli coś więcej. Dalej tam stoją. I tam jest chyba ich outpost. Albo coś w tym stylu ogółem.
Jak... O, ile tu świnek jest w ogóle. Jak ogarniemy sobie trochę lepszej temy, to będzie można się tam do nich wrócić. Ale na chwilę obecną była to tylko, byłaby to tylko strata mojego czasu. I prawdopodobnie również życia. God damn, ładnie tu. Dobra, więc teraz szybciutko trzeba się przenieść do tamtej drugiej kopalni, bardziej w wiosce. I trochę się tam pokopię. A później zobaczymy, co będzie dalej. O, chyba... Chyba... A to ci niespodzianka. Przedmioty, które właśnie znalazłem na ziemi, musiały najwidoczniej należeć do jednego z walczących wieśniaków, co niewątpliwie zwiększało moją szansę na pokonanie wcześniej napotkanych pillagerów. Czy to nas gdzieś zaprowadzi? O, i jest to, czego szukałem. Bardzo mi się to podoba. Wow, o, wow, o, wow. Czy to gdzieś prowadzi? To może gdzieś prowadzić, dobrze. Wow, to już jest chyba trochę za... A nie, w sumie jak jest tu. Ale ten redstone jest ładny. God damn. Dobra, wychodzimy. I to jest czas na... Mamy szesnaście żelaza, to jest więcej niż wystarczająco. Tym bardziej, że mamy armor z jednego z villagerów. Tu cię mam. Dobra, lecimy. I jest chyba właśnie ranek. Idealnie, dobra. Lecimy. Dobrze, skoro już zabrałem stąd łóżko, to mogę właściwie przejąć to miejsce. Nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł tam wracać, ale naraz zbyt kusi. Dobra, lecimy. Dobra. Tam mamy drugiego.
Jest sam, więc możemy go szybko się wyzbyć. Dobra. Tu jest ta ich mini baza. Widzę na mapce, że jest tu jeszcze jeden Vindicator, więc się go szybciutko pozbędziemy. Let's go. I Emerald przy okazji wleciał. Jest i ten most. A wraz obok niego jest mini outpościk. Więc jest jeden na wieży. I wydaje mi się, że gdzieś jeszcze jednego widziałem. Albo nie. Dobra. Dobra. <clears throat> Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Oh, hell yeah. Podoba mi się to, podoba mi się, bardzo mi się to podoba. Nie będę kłamał, liczę na coś więcej, ale może być i tak. O, cholera jasna, tego nie zauważyłem wcześniej. Oh, shit! To trochę ułatwia moje zadanie. Ale może nie tak bardzo jak te trzy szkielety, które tam są. Które pozwolę sobie ominąć. God damn, nie, nie, nie wiedziałem, że spotka mnie coś takiego tutaj. Ale niewątpliwie jest to przyjemna niespodzianka.